Siema, z tej strony TheMrRedBlue, a w tym poradniku pokażę Ci, jak prawidłowo nagrać film na YouTube. Do tego będzie potrzebny Fraps, jak i Camtasia Studio 8, albo jakiś inny do montowania. Może być Windows Movie Maker, albo inny. Także wchodzimy w Fraps. Tu mamy już tak, pełna wersja musi być. Wchodzimy, nie wiem, w Minecrafta, w byle co. Na przykład nagrywamy z jakiejś gry, na przykład, nie wiem, wejdę na Google 10, a w ogóle to pokażę Ci, jak wejść właśnie na gry. Counter Strike. Chwilka, potrwa to trochę. Multiplayer, login, Europa i na przykład, nie wiem, subserver, deathmatch na jedną osobę, czas 9 minut. I tam sobie, nie wiem, football. <coughs> Okej. Dobra, jesteśmy. Teraz na przykład, nie wiem, wciskamy F9, wyłączamy F9, wychodzimy, już możemy zamknąć. Teraz wchodzimy w start, dokumenty, komputer, dysk lokalny C, Fraps, Movies i tu mamy właśnie też ten nasz filmik. Właśnie. Właśnie nie włączyłem mikrofonu, dobra. Okej. I teraz mamy, odpalamy Camtasia Studio, już możemy Frapsa zamknąć. Zakończ. Camtasia Studio, o, mamy. Czekaj, close. Okej, mamy, nie? To teraz z tego przerzucamy plik tutaj i zaczynamy zabawę. Przechodzimy na, tu dajemy właśnie na 720, na 1280 x 720, to jest najlepszy ten. Przesuwam do końca i dodajemy sobie jakąś muzykę, na przykład, nie wiem, Snaky Snit. To jest audio. Tutaj tak, dajemy tu, tu, o, już tutaj trochę przesunąć, żeby było lepiej. No i tylko trzeba to ściszyć. Ściszamy to za pomocą tutaj audio wchodzimy i tu ściszamy. A jeszcze trochę.
Okej. Może być. Teraz wchodzimy. Jeśli chcecie wyłączyć szum w filmie, po prostu naciskacie tutaj Enable Volume Leveling. Plus do tego jeszcze Enable Noise Removal. Nie wiem, co to jest, ale... A, wyłączę to, po co to jest, nie wiem. I co? No, nawet dobry filmik. Bez szumów. Teraz nie wiem, jak chcecie coś dodać, no to dodajecie tak, nie wiem, może tutaj jakoś przesuniemy. O, tu, na ten pistolet. Nie wiem, napiszemy coś, nie wiem, na przykład... Bo, aha, właśnie to nie jest... O, jak widzicie, to tu macie Diglo. Tak, tak. A jeśli już zapisaliście ten film, już chcecie skończyć, wchodzicie w File, Produce and Share, wchodzicie w sharescreenshot.com, to musicie zamienić na Custom Production Settings. Dalej w formacie WMV, Windows Media Video. Dalej, tu nic nie zmieniacie, tu też nie, tu też nie i na jakiś inny, na przykład bla bla. No i zakończ, to się zrenderuje. Ja tego nie będę renderował, bo po co? Okej. Zakończ. No i właśnie tak się nagrywa. Link do Frapsa i link do Camtasia Studio będzie w opisie tego filmu. Także na razie, cześć, trzymajcie się, z tej strony MultiRedBlue i nara.